Cześć, witajcie. To będzie krótki, spontaniczny filmik, ale mam nadzieję, że jego treść będzie bardzo przydatna. Co i jak należy robić na macie z kolcami, na macie do akupresury czy macie fakira. Yy, oczywiście jedna z najważniejszych rzeczy to jest wybór takiej maty, natomiast nie będę się zagłębiać w ten temat. Powiem Wam tylko tyle, że ja swoją matę kupiłam na targach medycyny naturalnej osiem lat temu za pięćdziesiąt złotych. I służy mi bardzo dobrze do dziś, ale że na niej co wieczór przed snem. E, także tyle w tym temacie. Mm, natomiast bardzo ważna rzecz, żeby przestrzeń, w której będziecie leżeć, była e, ciepła i komfortowa, żebyście się po prostu dobrze czuli. Możecie zostać w skarpetkach, natomiast na macie z kolcami leżymy bez ubrań, ponieważ leżenie w ubraniach mija się z celem. Wybaczcie, ale będę prezentować ćwiczenia w ubraniach. No dobrze, więc tak, powoli siadamy sobie blisko maty, ale tak, żeby pośladki zostały jeszcze na normalnej macie albo na kocu. Jeśli mamy kogoś, kto może nam pomóc, wtedy taka osoba staje naprzeciwko nas, chwytamy się za ręce i powoli kładziemy się. Jeśli takiej osoby nie mamy w pobliżu, wtedy pomagamy sobie rękami i powoli, kręg po kręgu, kładziemy się. I oczywiście pierwsze odczucia będą pewnie szokiem i będą po prostu kojarzyły się z bólem. Natomiast naszym głównym zadaniem, można powiedzieć jedynym i najważniejszym, jest jak najlepiej się rozluźnić na takiej macie. Czyli układamy się tak, żeby od barków do ramion, do połowy pośladków leżeć na macie. Oddajemy ciężar ciała w dół, do podłogi i rozluźniamy się. Co możemy zrobić, jeśli na przykład to już jest troszkę za mało i chcemy zrobić jakieś ruchy? Oczywiście możemy przesunąć się troszkę w górę, możemy przesunąć się w dół, na boki, tak żeby podociskać pod różnymi kątami. Jeśli to wciąż będzie dla nas za mało, możemy zrobić półmostek na macie do akupresury. Ręce dajemy wzdłuż tułowia, stopy na szerokość bioder i powoli z wydechem unosimy biodra, kładziemy barki, dociskamy, wydłużamy tył szyi, rozluźniamy pośladki i teraz powoli z wydechem, kręg po kręgu schodzimy w dół, zaokrąglając plecy, pośladki na końcu. I oczywiście możemy powtórzyć to ćwiczenie.
I powoli, zaokrąglając plecy, kładziemy się. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. Ok, kolejnym ćwiczeniem mogą być skręty. Dajemy stopy do przodu, praktycznie na koniec maty, na szerokość maty. I teraz możemy delikatnie z wydechem skręcić się, czyli kolana skręcają się w prawo, całe ciało idzie za kolanami. Na wdechu wracamy. Powoli z wydechem w drugą stronę. Czyli kolana idą i za kolanami idzie całe ciało. I wracamy. Możemy też delikatnie przesunąć biodra na lewą stronę i wtedy zrobić skręt w prawo i rozluźnić, pomasować, rozluźnić pośladek, rozluźnić udo, łydkę. Robimy to powoli, delikatnie i płynnie. Płynne ruchy są bardzo ważne. Wracamy do centrum, przechodzimy na lewą stronę i powoli z wydechem robimy to samo na drugą stronę. Masujemy, tak naprawdę masujemy pośladek i dolne plecy. I rozluźniamy całą nogę od biodra aż do stopy. I powoli wracamy do centrum. I tak samo możemy robić to dłużej, w zależności od tego, jak na nas to działa. I zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie. Powoli przyciągamy prawe kolano. Oczywiście przyciągając kolano, będziemy mocniej czuli dociśnięte dolne plecy. O to nam chodzi. Możemy wrócić, przyciągnąć lewą nogę. Noga jest rozluźniona, stopa rozluźniona. Można też, jeśli ktoś, <laughs> jeśli dla kogoś będzie to za mało, to można spróbować przyciągnąć obydwa kolana do klatki piersiowej. Powoli. Najpierw jedno kolano i powoli drugie. Zaplatamy palce. Klatka piersiowa jest otwarta, tył szyi wydłużony. Można spróbować delikatnie się porolować, tak żeby rozmasować dolne plecy, ale to już jest naprawdę intensywne uczucie. I powoli wracamy. Jedna noga i druga.
Ok. I teraz pytanie, jak wstać z takiej maty? Jeśli wciąż e, gdzieś w okolicy mamy kogoś do pomocy, oczywiście wtedy zsuwamy się tak, żeby pośladki były poza matą, chwytamy za ręce i powoli podnosimy się. Jeśli takiej osoby nie ma i e, jeśli jesteśmy sami, wtedy pomagamy sobie rękami, podnosimy głowę, odpychając się rękami od maty, podnosimy się do siadu. I to jest tak naprawdę wszystko. Możemy jeszcze oczywiście podociskać sobie na przykład dłonie, możemy sobie stanąć na takiej macie. E, natomiast najważniejsza rzecz to jest jak najlepiej się rozluźnić. Jeśli puścimy wszystkie mięśnie, oddamy ciężar ciała w dół e, i skupimy się na obserwacji swojego oddechu i na odczuciach, jakie mamy w ciele, e, mam nadzieję, że wtedy e, poczujecie, o co tak naprawdę w tym chodzi. E, jeśli macie jakieś pytania, e, to piszcie, chętnie odpowiem. Natomiast zapraszam Was na poprzednie filmiki, które zostały nagrane w zeszłym roku. Znajdziecie tam i relaks, i ćwiczenia. I myślę, każdy znajdzie coś dla siebie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.